Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski nie zwalniają tempa. Choć wiele mówi się o remoncie ich wspólnego gniazdka w dotychczasowym domu dziennikarza TVP, lecz żadne z zakochanych nie informuje o postępach w remoncie. Natomiast apartament aktorki M jak Miłość to co innego. W projektowaniu wnętrz Cichopek pomagał jej znajomy architekt wnętrz Jonatan Kilczewski, razem pracowali podczas projektu TVP Operacja Aranżacja. Teraz możemy podziwiać efekty współpracy. Kasia Cichopek w najnowszym poście na Instagramie pochwaliła się ukończoną łazienką. Aktorka w opisie zdradziła, że inspiracją dla łazienki były koła. Na zdjęciach widać, że wykorzystano podtynkowe baterie, a kolor baterii to uniwersalny chrom. Całe wnętrze jest utrzymane w kolorze bieli, czerni i srebra. Salon Katarzyny Cichopek to połączenie ciepłych barw beżu i brązu. W salonie od razu uwagę zwraca wielki beżowy narożnik w minimalistycznej wersji. Główną ozdobą salonu jest ściana, na której namalowane są żurawie. Wisienką na torcie w apartamencie jest garderoba, o której zawsze marzyła Kasia. Marzy mi się garderoba Carrie Bradshaw. Architekt miał spore wyzwanie, ale udało mu się stworzyć ciepłe wnętrze z zamykanymi szafami, frontami z płyty imitującej tkaninę, a także małą toaletką pod oknem. Przestronna kuchnia, a raczej aneks kuchenny ma niezbędne wyposażenie, lodówkę, kuchenkę, zlew i estetyczne dodatki. Główną ozdobą tej części apartamentu jest duży, okrągły stół, do którego pasują krzesła z rattanowymi wstawkami, zgodnie z projektem od Jonatana. Z Kasią Cichopek współpracowało mi się bardzo dobrze. Jest konkretna, wie, czego chce. Mamy też czasem podobny gust, więc bardzo tę pracę lubiłem, zarówno na planie, jak i na prywatnie, powiedział w rozmowie z Pomponikiem Jonatan, który działał z prezenterką Pytania na śniadanie na planie programu Operacja Aranżacja. Zobacz też.